Prezydent Karol Nawrocki podpisał nowelizację Karty Nauczyciela, która wprowadza istotne zmiany w pracy nauczycieli od 1 września 2025 roku. Nowe przepisy, przyjęte niemal jednogłośnie przez Sejm, 430 głosów za, nikt nie zagłosował przeciw, obejmują m.in. skrócenie zatrudnienia nauczycieli początkujących na czas określony z 2 lat do roku oraz uregulowanie wynagrodzeń za godziny nadliczbowe. Nowe regulacje mają zagwarantować, że nauczyciele otrzymają odpowiednie wynagrodzenie za każdą godzinę nadliczbową, zgodnie z ich kwalifikacjami i stopniem awansu zawodowego. Zmiany zakładają także podwyższenie nagród jubileuszowych za 40 i 45 lat pracy oraz zwiększenie odpraw. Związki zawodowe pozytywnie oceniają kierunek, ale zwracają uwagę na wolne tempo prac. Prezydent Karol Nawrocki, podpisując ustawę, zaznaczył, że cieszy się z przedstawionych przepisów, na które czekało środowisko nauczycielskie zaangażowane w prace legislacyjne.